Hej, wszystkim z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z Car for Sale Simulator, czyli symulatora sprzedawania aut, oczywiście wyciągniętych z rzeki Mississippi, po jakichś dachowaniach, po jakichś konkretnych wypadkach. Oczywiście Maciek wszystko naprawia, więc tych zniszczeń nie widać. Te auto chyba było zgniecione przez dwie ciężarówki. Ale sprzedamy to oczywiście jako klasyczek, przepiękny klasyczek. Widziałem też tutaj Mariusza, zobaczcie, jest Mariusz, Mariusz potrzebuje cię. Zobaczcie, on $500 tygodniowo chce. To jest jakieś 400 zł dziennie. Wyobraźcie sobie, że jesteście panem Menelem i nagle macie pracę za 400 zł dziennie. No przecież to jest marzenie. Dobrze, wyrzućmy na razie śmieci. Nie wiem, czemu Mariusz w ogóle nie przyszedł do pracy. Zapłaciłem mu $500 i nie przyszedł do pracy. Ale wejdźmy do biura z tego względu, że możemy ulepszyć nasze biuro. Ulepszyć nasze biuro, żeby było większe. 500 tysięcy to kosztuje? Ja nie będę mieć pieniędzy żadnych. Dobra, mogę wziąć pożyczkę? Masz niezapłacone podatki. <laughs> A zero jest. <laughs> Dlaczego nie mogę wziąć pożyczki w takim razie? Dobrze, nieważne, nieważne. Idziemy polować, idziemy polować. Musimy sprawdzić, czy są jakieś fajne auta na sprzedaż. Odpalamy naszą furę i jedziemy. A, ciemno się robi. Szybko, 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 szybko. Tu boczkiem, boczkiem, boczkiem w drzewo. Co minus 4000? Za co niby 4000? Panowie chcecie sprzedać może auto? <laughs> No dwie Alfy się zderzyły. Stary, nie jesteś lawetą. Nie, nie. <laughs> Naprawi się to. Wow, co tutaj mamy? Co to jest za gruz? Czemu to ma 3 spoilery tutaj? Nie no, tego nie kupujemy. Tego nie kupujemy. Musimy znaleźć coś dobrego. O! Paliwo się skończyło. Kupmy tego gruza, żeby gdziekolwiek dojechać. Zobaczcie, tu wszędzie jest rdza. Dosłownie wszędzie jest rdza. Pewnie przecięte sprężyny, żeby był samochód niżej oczywiście. Ma sportowe fotele. Samochód prosto z Włoch. Dobra, dobra, kupujemy. Ile pan chce za to, bo na pewno niedużo. Samochód jest wyposażony w system ABS. Nie może być tani. <laughs> 1842 dolary. Dobra, proszę pana, proszę pana, jak pan zejdzie do 700 dolarów, to będę tak zadowolony. Zszedł! Mamy samochód za 3000 złotych niecałe. Ciekawe, czy odpali chociaż. O, odpalił, odpalił. Czemu się tak dziwnie tutaj siedzi? Dobra, ruszamy, ruszamy. Ten samochód jest szybki i nawet skręca dobrze. Jest chyba szybszy niż mój poprzedni samochód.
O! Co? Zepsuł się! <laughs> Zepsuł się! Dotknąłem krawężnika tylko! I silnik padł! Proszę pana! Nie! Zawracamy, zawracamy do niego! <laughs> Zniknął, pewnie uciekł z kraju! Przyrzekam, że to było dosłownie jedno walnięcie w krawężnik. Nic więcej! Oszukał nas! Pali się! Pali się! <laughs> Dajmy ten samochód do naprawy w takim razie i zobaczmy, co tu się dzieje. Czy są jakieś nowe samochody? Czy mogę coś lepszego kupić? Co się nie zepsuje po pierwszym kilometrze? To musi być drogie, to będzie drogie. Witaj, ziom, witaj. Jeżeli chcesz, możesz spojrzeć na samochód. Nie znajdziesz nic złego z nim. <laughs> Jak nic złego? Przecież wszędzie tu jest rdza. Dobra, nieważne. Twoje jazdy tym samochodem będą najbardziej przyjemnymi doświadczeniami w twoim życiu. I cena? Tylko 43 tysiące dolarów. Proszę pana, proszę pana, już panu tłumaczę, co tu jest nie tak. Po pierwsze, rdza tutaj, rdza tutaj, wszędzie jest rdza, tutaj też jest rdza, tu też jest rdza, na drzwiach jest rdza. Nie, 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 proszę pana, pewnie podwozie też jest dziurawe. Zobaczcie, zaczął się stresować, już tupta nóżkami, no właśnie o tym mówię. Widać, że to jest taki handlarzyk. Proszę pana, 30 tysięcy, za te 13 tysięcy dolarów naprawię całą rdzę. Proszę. Myśli? To... Nie, nie podoba mu się ta oferta. Dobra, poczekajcie, musimy go rozpracować. Piwo, proszę pana.
NANI?
Piwo, na piwo panu dołożę. 5 dolarów na piwo. Proszę. O, <laughs> zgodził się. Odpalamy? <laughs> Odpalamy. Jedziemy autem. Mamy... O, czemu chmury są w lusterku? To auto jednym kołem w grobie już siedzi. Ale naprawdę driftuje dość mocno, jest szybkie nawet. Musimy z tego auta zrobić taką laleczkę, dosłownie laleczkę. Co tu się dzieje? Palący się samochód tu jest. Dzień dobry, napraw mi tu, stary, wszystko 114 dolarów tylko. Pomalujmy tą rdzę tak, żeby nie było jej widać. O, jakoś w ten sposób, to prawie jej nie widać. Okej, pozmieniajmy troszkę koła. Mamy też oczywiście naszego gruza tutaj, który nie odpala, pali się i tak dalej. Nie będę go naprawiać. Opchniemy go oczywiście tak, jak stoi. Nie wiem, czy ktoś go kupi, ale zobaczymy. Dobrze, zaczynamy sprzedaż. Ale zanim sprzedamy samochody, mamy car market otwarty. Zobaczmy, co tutaj można kupić. Jakie samochody tutaj będą. Czemu są same tanie samochody? Tu jest jakiś Nissan Silvia, który może być drogi. 10 tysięcy tylko, dobra, Nie kupujemy. Ta BMA jest chyba droga. 17 tysięcy. To może być drogie. 85 tysięcy. 70 tysięcy, proszę pani, zabieram to pani z podwórka. Kupujemy też BMW M3, ale zobaczcie, w jakim stanie. Jest całe pordzewiałe. Przecież jakby dać na to odrdzewiacz, to by ten samochód zniknął. Okej, ten samochód sprzedajmy tutaj w środku. Peugeotika wystawimy za 10 tysięcy dolarów. Tą laleczkę <laughs> ze środka, tą laleczkę ze środka za 120 tysięcy dolarów. 400 tysięcy złotych za to. Także otwieramy nasze biuro i zobaczmy, co się stanie. Czemu ty butów nawet nie masz? Jak cię ulepszyć, stary?
Daj no jeszcze 2 złote.
O, już mamy chętną! Już mamy chętną! Idzie do laleczki naszej! Idzie do laleczki naszej, zobaczmy, ile pani zaproponuje. Dobra, dobra, dzień dobry, proszę pani. Mamy tutaj, tak, mamy prześwietne auto. Ta rdza, znaczy to nie jest rdza, to jest customowa okleina, proszę pani. Ma pani premium powietrze w oponach. Wszystkie płyny są uzupełnione, nawet pani płyn do kierunkowskazów dam. Jezu, ile ludzi jest chętnych! Po ten palący samochód nawet przychodzą. Dobra, proszę pani, czasu nie mam. Mamy dużo klientów. Drift kit, proszę pani, jest w tym samochodzie. 93 tysiące tylko mi chce dać? Nie! 100 tysięcy, proszę pani, ja duszę wyłożyłem całą, żeby kupić ten samochód. 100 tysięcy to jest minimum. Aha! Nie zwiększyło nawet ceny. 97 tysięcy, proszę pani. O, kupiła, kupiła, dobra, oskamowaliśmy jedną panią. Dzień dobry. <laughs> Także proszę państwa, jak widać, mamy przed sobą perełkę. Perełkę, która delikatnie troszkę spala tego paliwa i silnik przy okazji i troszkę maskę i później pewnie panią też spali. To jest ta sama pani. Dobra, oskamujemy ją jeszcze raz. 10 tysięcy. Zobacz. 2600. Pani podziękujemy, żegnam. Zobaczmy, ile ta pani będzie chciała. 2600? Nie no, ten handlarzyk musi się znać, musi się znać. Zobaczmy, ile on zaproponuje. 2400. Proszę pana, tutaj tak, silnik był robiony. No, poszedł sobie. Dobrze, dobrze, sprzedam pani za 3000, pani to zabiera, bo zaraz się spali, mi biuro całe się spali. To, Boże, też sobie poszła. To już nie mamy klientów chyba. O, pani starsza, dobra, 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 panią oskamujemy. <clears throat> Sprzedamy nasze świetne autko oczywiście. Ile pani jest w stanie za to dać? Zobaczmy, ma pani ABS. ABS jest w tym samochodzie.
Daje najwięcej, dobra, daje najwięcej, ale to nadal jest za mało. My zapłaciliśmy 786 7000 dolarów, proszę pani, dlatego 7500 to taka idealna suma dla pani. 7500 dolarów. Mamy już tam klientów, proszę pani, śpieszy mi się, tak? Może pani wsiadać, obserwować, jeździć. Ona zaraz sobie pójdzie, dobra. Wsiadać, obserwować, jeździć, proszę pani, zobaczyć, czy przede wszystkim odpali samochód. <coughs> Znaczy, <laughs> pojechałam. Jak ona stąd pojechała w ogóle, jak silnik nie działał i się palił? Proszę pani, te BMW nie jest na sprzedaż, tak? <laughs> Przepraszam, sam mam BMW. O, czekajcie, zobaczcie, ona chce to kupić od razu. 55 tysięcy. Za ile ja to kupiłem? 30 chyba. 55 tysięcy mamy w kieszeni. I mamy już 506 tysięcy dolarów. Możemy ulepszyć nasze biuro. Najpierw trzeba zamknąć biuro, okej. I teraz ulepszamy. Ulepszamy 500 tysięcy. Mamy... O, 7 tysięcy mamy, nie pomyślałem o tym. Ja tylko ulepszyłem pole, na którym można budować, a one się samo nie ulepszyło. Nie no, teraz muszę wszystko przenosić. Dobra, niszczymy wszystko. Czekajcie, mamy teraz 35 tysięcy. Dobra, to jest dobry start, to jest dobry start, widzowie. Mamy 35 tysięcy. Mamy duże pole, gdzie możemy sprzedawać. Nie potrzebujemy dachu nad głową, tak? Przenieśmy tylko ten kosz, żeby był jak najbliżej. <laughs> To jest nasze biuro teraz i mamy pieniądze przynajmniej, żeby kupić jakiś samochód. Tylko muszę się śpieszyć. Muszę się śpieszyć, bo zaraz zamykają. Dobra, szybko, szybko kupujemy te Audi chyba. Albo tego Raptora wielkiego. Rama znaczy. Dobra, to jest Raptor chyba. Faptom. Kupmy go i zobaczcie, mamy Raptora, 35 tysięcy mnie to kosztowało. Wydaliśmy znowu całe pieniądze, ale nieważne. To jest okropnie powolne. Doprowadźmy go do idealnego stanu, to nie hamuje nawet. Do idealnego stanu. Nie stać mnie na malowanie nawet. Czekajcie, tu można nawet wypolerować samochód. Dobra, to serio jest fajne. Odstawmy go tutaj na razie i pójdźmy spać. A my mamy tą BMW jeszcze tutaj, ja o niej zapomniałem. Dobra, dobra, to jesteśmy bogaci w takim razie. Sprzedajmy tą czerwoną Mazdę i sprzedajmy tą BMW. Ulepszmy tego Raptora jak tylko się da i sprzedajmy go jakoś mega drogo. Otwórzmy biuro. Trzeba jakoś tą rdzę zakryć. Jak ja mam ją zakryć? Okej, tu już nic nie ma praktycznie. Nie ma już rdzy O! Dzień dobry, dzień dobry, proszę pana. No, to witam pana przy naszej BM-ie. Po pierwsze, V8, proszę pana, wyciągnięte z Mississippi, z rzeki prosto. No ta rdza się sama nie zrobiła, tak? Ale to proszę pana się proszę tym nie przejmować. Polerka, rdza zniknie, rdzy nie będzie.
Samochód ogólnie nie odpala, bo elektryka jest cała zalana, ale proszę się nie przejmować. 80 tysięcy to okazja, proszę pana. 80 tysięcy dolarów za ilo? 15-letnie auto tylko, proszę. <laughs> Proszę pana, 400 tysięcy złotych tylko, proszę pana. 57 chcę. Nie, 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 nie idź, nie idź, nie idź, nie śmieję się, nie śmieję się, nie śmieję się. Proszę pana, 67 tysięcy dolarów, może pan jechać, jeżeli odpali. To kupił. <laughs> I zobaczcie, mamy teraz 67 tysięcy, żeby ulepszyć naszego Raptora, który był okazjonalnie kupiony. Po pierwsze trzeba go naprawić, tak? O, nie ma problemów z autem. <laughs> Jak nie ma problemów? A co to jest? W takim razie umyjmy cały samochód. Nie wiem, czy to da się umyć. Nie da się tego umyć. Jak to niby jest naprawione całe? Nie mam pojęcia w takim razie, co mogę zrobić, żeby to zakryć jakoś. Może pomalujmy samochód i... No to nadal to widać. A jakbym wypolerował to? To też to widać. Ale zróbmy taką polerkę. Zróbmy mocną polerkę i zróbmy ten samochód tak złoty. Taki dosłownie złoty. Okej. Okej. <laughs> Jeszcze jak to wszystko odbija. Dodajmy oczywiście wszystko, co się da tylko. Przyciemnione szyby. O, kierownicę nawet da się zmieniać. <laughs> Siedzenia nawet można zmieniać. Dajmy jakieś ultra wygodne. Ultra wygodne. Podnieśmy samochód na maksa. Wysuńmy koła na maksa. Zobaczcie, jak ten samochód wygląda teraz. 250 tysięcy dajmy. Poróbmy też profesjonalne zdjęcia. Pokażmy, jakie to jest wielkie. A, przepiękne zdjęcie, Skrimi. Okej, tak żeby tego nie było oczywiście widać, dodajemy zdjęcia. Ile ja mam tutaj zdjęć samochodów? Nie no, każdy by na to wszedł. 250 tysięcy. O, już mamy klienta! Właśnie o tym mówiłem. Proszę nie patrzeć tutaj po lewo. Widać jej odbicie nawet. Proszę pani, ten samochód jest dla pani jak lustro. Pani może się codziennie przyglądać i wyglądać oczywiście jak złoto, proszę pani. Ma pani też tutaj 24-calowe felgi, wielkie hamulce. A chociaż się sam przekonałem, że ten samochód nie hamuje. Nieważne, nieważne. Nie jeździ pani za szybko, bo się rozpadnie. O, ciemno się już robi. Dobra, szybko, szybko sprzedajemy. Dzień dobry, dzień dobry. Jeżeli chce pani to kupić, to proszę pani, nie dam go bez ABS-u, czyli może pani hamować na maksa. Wtedy tylko się blokują koła, <laughs> proszę pani, bo nie działa ABS. A cena? Cena tylko 250 tysięcy. Zakocha się pani w tym samochodzie. 127 tysięcy tylko chcesz mi dać? Przecież to są żarty, ja się starałem. Za 35 tysięcy kupiłem ten samochód.
Nieważne, nieważne, proszę pani. O! Nie! Obraziła się! Obraziła się! Żartowałem, żartowałem za 125 tysięcy! Za 125. <laughs> Nie, nie, poszła sobie. Jeszcze jedną chwilkę, Grzesiu, Grzesiu, mam trudne życie. 60 tysięcy dolarów ostatnio tylko zarobiłem, znaczy wczoraj. Tu mamy jakiegoś klienta w ogóle. 60 tysięcy dolarów w jeden dzień, rozumiesz? Jak ja mam za to przeżyć? Dobra, okradnijmy tego klienta, okradnijmy tego klienta. Dzień dobry! Widzę, że samochód jest troszkę brudny, dlatego, proszę pana, powstały te dziwne bąbelki. Proszę się tym nie przejmować, jeżeli pan pojedzie na myjnię, to zmyje się też to złoto prawdopodobnie, ale i auto jest w ogóle białe, to też nieważne. Ale wyjdzie ta rdza cała pod tym i proszę pana, wystarczy zszorować, wstawić nową ćwiartkę i będzie dobrze. No, 1 000 000 złotych poproszę. 130 tysięcy dolarów oni chcą mi dać, a zapłaciłem za to 35 tysięcy dolarów. A miałem nie mówić zbyt głośno. 160 tysięcy dolarów, proszę pana. Jesteśmy! Jesteśmy! Kwita! Ja im mogę wszystko opchnąć. Dobra, stary, już mi się humor polepszył. A dzięki tym pieniądzom możemy zbudować wielkie biuro, widzowie, które jakoś zacznie już wyglądać. Damy tutaj takiego kręciołka. Kanapa musi być przeogromna. I uwaga, zobaczcie, mamy biuro skończone. Wszędzie są lustra, znaczy wszędzie są okna, żeby to przepięknie wyglądało, żeby wszystko było tutaj widać. Mamy tutaj miejsce na główny samochód, który będziemy sprzedawać. Tutaj obok możemy stawiać jakieś inne auta. Jeżeli chcecie więcej odcinków, to piszcie oczywiście w komentarzach. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam. Pa, pa, pa.